Dzisiaj pogra sobie Francula Games na swoim telefonie. Pokazuje zadymiarze, chwali się <laughs> ewidentnie. Ma taki zadymiarze ogólnie. Ma Spajka.
Spajka na 11 mocy. Mam hiperdoładowanie.
No, 18 ranga. Reflex. Graj solo.
Solo?
No.
To biorę Jessie.
I będzie grał dzisiaj Francula Games. Subskrybujcie jego kanał i mój.
Rel?
<laughs> Pierwsza rundka.
No nie, Kit. Ale Kita ja rozwaliłem już dzisiaj Jessie, jak mnie zaatakował tym swoim super gównem. Swoim super atakiem. Chodź tu, Kicie. Kitu. Kitek, Kitek, biedactwo. O, Rosa cię zaraz.
Rozwalaj skrzynki.
No nie, ja wolę tego Kita rozwalić. Czemu on ucieka?
Boże, multa! O Boże.
Ja
Francula!
Się teraz napierdzielają tam. Dobra, minus 2 pucharki, co tam nadrobi się.
Coś ty narobił.
Biorę Spajka.
Mogę ja zagrać, a ty mnie będziesz nagrywał.
To.
Mogę?
Zaraz.
Ja chcę grać na twoim
Biorę Spajka i kurde, gram Spajkiem.
Mam ogólnie techniczne problemy.
To?
Problemy techniczne.
O, ej, Doge'a ktoś ma, ja chciałem mieć Doge'a.
Dołcz jest mega dobry.
O serio, teraz Daryl tutaj jest.
Czy musisz zawsze kogoś atakować?
No muszę. Pa, już ma 2000.
Bo muszę.
No chodź tu, dziadu jeden.
Mogę Leona wziąć.
Masz, kurde.
<gasps> Koniec. Hiperdoładowanie masz. Hiperdoładowanie masz.
Ja nie chcę hiperdoładowania marnować.
Co on zrobił?
Nie wiem, ucieka przede mną.
To jest 18 ranga. Nie aż taka wysoka.
Nie, Doge tam jest, Doge tam jest.
Doge zabił. O Boże.
Nie, nie się tam...
Uciekaj, ty masz mało życia.
No to czemu nie na hita wziął, chłop?
No bo miałeś mało życia, chłopie.
No dobra, 6 pucharków, co tam? O, 12 ranga. Nie, drugi poziom mam.
Zrób misję do Spajka.
O, 150 mam.
A ja mam srebro 1 na Shelly.
Misję do Spajka? Jak ja mam, kurde, misję.
No, masz misję.
Wygrałem 5 bitew. No to biorę duo. To.
Nie solo!
Duo.
Ale, chłopie, solo kanał, to jest odcinek.
Ja w ogóle mam ten, zbieram do, no, Byrona.
A kogo możesz zbierać?
Tarę, Byrona lub tego.
Tarę wiesz, chłopie!
Lub Gina.
Tara, Tara, Tara.
Nie, kurde. Byrona ja zbieram.
Nie.
Później będę na Gaza.
No chyba nie. Ty nie masz Daryla?
Co?
Ty nie masz Daryla?
Nie.
Ja pier... Tu na Leona, tu na Leona, tu na Leona.
Bo ja na Tupena wziąłem.
A kogo zbierasz na legendarnego?
Ten.
Tutaj będę brać na ten, na Sandy.
Nie, wyla się Leona bierz, chłopie.
Ja tam ja Sandy biorę. A tutaj biorę ten Groma.
No masz. Piper.
Nie no, że to ja nie Groma. A tutaj biorę, no Piper.
Piper. No Piper jest taka dobra z dystansu, chłopie.
Piper, Piper.
Ona jest świetna.
Dzisiaj nieba przebacz, hajs trzeba. Tutaj będę brać na niej.
No, ale to jedna z najlepszych epickich postaci.
A tutaj będę nie biorę Tary, nie biorę.
Pana P, pana P, pana P.
Tu albo Squeak, albo pana P.
Pana P.
Zastanowię się. A tutaj to wiadomo.
No, tego po prawej.
Co tego dziada?
O, no. To będzie jakiś objętny chyba epicki.
Nie.
A tutaj Meg.
Amber. A nie, Meg.
Meg jest OP. Ona ma takiego tego typu, prawda?
No, Meg. A tu geja.
Tu rzadkie.
Tu gej.
Gale'a. Mój brat teraz, wiesz kogo mój brat teraz odblokuje?
Gej. Co?
Chestera. Bo on ma Leona, on ma prawie, on ma 40, on ma 50 ileś postaci.
Ja. Dobra, biorę Griffa. Mi się nim dobrze gra na solowy.
No Griffem ta. Griffem to... Pograsz sobie. Czy ty musisz... Le. A może to sije teraz?
Co?
Chłopie. Nie oglądajcie tego, jak jecie. Nie polecam.
Ale to jak i tak już będą oglądać to, a i wtedy to powiesz. Ja tam idę gościa rozklepać. Mi tam go nie szkoda.
No easy było tylko na blisko.
To ja mi tam życie zabrał, ale...
Jakie masz emotki? Pokaż.
A tam, do dupy. Serio? Kolejnego powerkę. A, Gina może rozklepie.
Subskrybujcie kanał. Jak sobie będziecie na 1000, bo na 1000 subskrypcji pokazuję twarz.
Okej. O, ale tutaj jest tych.
Na 1000 subskrypcji pokazuję twarz.
Ty.
A Francula się oświadcza. Julii.
Nie.
<laughs> Żartuję.
Dobra, rozwalony chłop. Czemu ja zużyłem ulta?
A i tak wygra.
Z Frankiem muszę.
Ale Frank może ma dużo HP, ale chłopie, ty go na 5 hit, 3 hity.
Jest.
No i boi się ciebie. Daj mu wygrać.
Komu?
Frankowi.
Po co?
Nie wiem. Ja dałem Tikowi.
Dam emotkę płaczu. Bo jak wiecie, to ja odebrałem karnet zadymiarski na odcinku mam. O, tutaj jest ten dziad.
Subskrybujcie Francula Games.
To jest DJ Frank.
No i... Chłopie.
Wow! Czemu tak daleko?
Ale zrąbał to. Ile będzie trwał odcinek? 10 minut może, albo 13.
Dawaj, Francula! Dobrze.
Jest. Essa. Ej, bo ja zbieram tutaj na te dwa no, Star Dropy.
Ja mam już... A co ci wypadło z legendarnego?
Ej, bo zaraz będę z legendarnego dostałem.
Co ci wypadło z legendarnego?
A ja no nie pamiętam, to dostałem z legendarnego. Nie, tak, dostałem Bibi.
Bibi dostałeś?
Nie, z legendy nie, tylko ostatnio grałem sobie i z mitycznego mi wypadło.
Bibi?
No, Bibi.
A mi z epickiego wypadł Bull, bo nie miałem Bulla. A moja, miałam więcej pucharków, ale mam więcej postaci. Jaki jest cudem?
Ble.
Jaki on ma? Jakim cudem, że ja mam więcej pucharków, ty masz więcej...
Nie wierzyć.
Przecież ja gram...
Co pora? A ja, bo ja w Stumble Guysa gram.
Co dzień.
Ja w Stumble Guysa ciągle gram.
No właśnie.
I wydaję tysiące. To jest kilka tysięcy wydałem, kurde.
No.
Tu jest chłop.
I to się okazuje, że ktoś kasuje konto. I nie masz nic.
A nie no, jakby mi ktoś
To byś go zabił?
Ty ze mną, Max, pogrywasz?
On jest mega dobry z Stumble Guysa. On jest tryhardem, spocuch. Legenda głosi, że grała o trzeciej w nocy.
No co za przyrąb.
Nie idź na niego. Max jest OP.
Co za przyrąb.
Nie.
Jeszcze ten, no ja. Dobra, teraz to nie miałem szans wygrać. Biorę Bibi teraz sobie.
Ale nie przeklinaj.
Co? Ja nie przeklinam.
Nie przeklinaj.
O, mam Star Dropa.
Dobra.
Rzadki, rzadki, bardzo rzadki, bardzo epicki. Gówno. Ej, czekaj, bo ja dostałem chyba do kita.
Czy ty musisz przeklinać, chłopie?
Ej, bo ja dostałem ten, do kita, no.
A ty nie masz kita.
Wiem.
A co?
Ja do A ja w ogóle do kita dostałem ten.
Ale Charlie jest OP.
Ja do kita. Czekaj.
Larry Lavron jest... Tak jest, to jest takie OP, chłopie.
Ej, ja próbowałem Larry i Laurię i dla mnie to znaczy nie najgorsze, ale taki średni ten zadymiarz jest.
Najlepszy epicki skin. Postać.
Ale zaraz kończymy już ten.
Nie no, dobry jest. Nie, o 10. Czyli...
Na 10. minucie ile jeszcze?
No, jakieś minuta.
Okej. Jeszcze. O, sam, nie lubię sama.
Sam jest dobry.
A ja mam sama.
Wiem.
Bo ja.
Pokazywałeś.
Co?
Pokazywałeś. Przecież.
Bo Colta tak na daleko, no to tak średnio.
Colt na daleko to średnio.
Kurde. No chodź tu, chłopie.
Colt na daleko to tak średnio.
Ostatnia runda. I żegnamy się.
Opa, Unikam.
I żegnamy się. Dobrze.
Patrz, chłopie. 500 HP.
Kolejna Bibi. On ma więcej cubów. Nie idź do niego. Albo chociaż? Dobrze. Wygraj dla widzów. Dla widza wygraj.
Okej.
Okej. On takie, okej.
Serio ten dziad tutaj jest.
No.
Się kurde rąbnij gdzieś.
Musisz przeklinać.
Prawie przegrałem właśnie.
No. Wygraj dla widza. Wygraj to.
Ej, dobra, niech się tam nawalają, ja wejdę na trzeciego.
No. Dawaj. Jest. Idź na niego. Po tej rundzie jest koniec.
Dobra.
Jest!
Czekajcie, jeszcze Stardrop podbiorę.
Francula odrobi.
Tylko. Rzadki, bardzo rzadki. Rzadki.
Aaaa!
Mityczny!
Dałem ci 500 monet.
Fajny.
O kurde, kolejny.
Ja.
To papa, papa, wico.
No, fajnie, kurde, szkoda, że z mitycznego mi nie wypadł.
Ale ja cię dopiłem.
Ja z mitycznego chciałem, żeby mi to wyleciało. Nani.
No, rel. I papa.
Albo żeby Menda mi wypadła.
<laughs> A to papa widzowie, pomachaj, pomachaj, pomachaj.
<laughs> Menda. Dobra. Nara, ara, nara.
Sayona.
Ej, czekajcie, czekajcie, czekaj, czekaj, czekajcie.
Co?
Tutaj macie ID gracza moje. Widzicie?
Podaj gracz twój ID G.
ID gracza.
G, I, L, I, I, Y, B, I.
Dobra, nara.
Nara.